Witam Was po dość dłuższej przerwie. To, co teraz widzicie, to jest aktualny stan 112, którą posiadam od dłuższego czasu. Zaszło w niej parę zmian. Między innymi pozbyliśmy się już okrzemków, ale jak to się okazuje, wyprosiliśmy jednego właściciela, wprowadził się drugi. Także walczymy teraz z glonami nitkowymi. Walka trwa już ponad 2 miesiące. Efekty są takie, że dodawanie substratów absorbujących fosforany, azotany, wyciąganie tego w sposób ręczny, czy używanie środków chemicznych, o którym będzie osobna prezentacja, no skutkuje w sposób mizerny. Akwarium zostało wzbogacone o grupę ślimaków ampularii. Tu obecnie jest 7 sztuk, dzisiaj doszło 5. No to wszystko jest mało. Ciągle te glony rosną. Oczywiście jeśli przerwałbym proces nawożenia roślin, to zaraz miałbym problem z roślinami rozpadającymi się liśćmi czy przezroczystą strukturą samego liścia, także trzeba to jakoś godzić, aczkolwiek nawożenie zostało zminimalizowane. Także teraz nawożę 3 ml dziennie soli, w których prezentację macie we wcześniejszym materiale. Pojawiają się naloty zielonych glonów na szybach. Nie wiem, czy będzie widać, to są tutaj. Tutaj się rzuciły po tych szybach. Po tej szybie się rzuciły, ale usuwanie ich jest bardzo proste. Zwykła część naszego zwykłego pucka z myjki. Myjemy ostrożnie szybę, żeby nie pozarysować i tego glonu się w sposób szybki pozbywamy. Zauważyłem jedną rzecz, że glony te zielone, nitkowate atakują określone tylko grupy roślin. I nie wiem, od czego jest to uzależnione, bo na przykład atakowana jest tamta strzałka, to tu o. Jak się tego pozbywam, po prostu odcinam całe liście co jakiś czas. Ale na przykład te zielona tutaj, to nie jest trawka, tylko zapomniałem nazwy tego glonu. Nie glonu, tylko tej rośliny. To nie jest wgłębka. No dobra, mniejsza z tym. Na niej na przykład nie ma.
Na tej roślinie tych glonów nie ma. Na przykład na mchach. Tu jest mech, tu jest mech. Też tych glonów nie ma. Na przykład na tej wgłębce pływającej też tych glonów nie ma. Ale już na przykład na tej roślinie glony są. Na przykład na roślinach trawnikowych, tutaj nazwy łacińskiej nie pamiętam, są. Na małym heńku, o Boże, ile tego tutaj jest, rany boskie, całe zarośnięte. Ale już na przykład na tym sitowiu tutaj nie ma. Nie ma w ogóle. Na przykład o potocznej kapuście widocznej tutaj też nie ma. Także nie znam sposobu i uwarunkowań, dlaczego na niektórych roślinach glony nitkowate, ciągnąne, długie pojawiają się, a na innych ich nie ma. Dodatkowo tutaj wrzuciłem sobie pojemnik z węglem. Jest to pojemnik z tego Aquela Turbo 500. Cały wypełniony węglem. Mówię, już nawet się tego chytam, żeby wrzucić węgiel, którego zadaniem jest zaabsorbowanie wszystkich zbytecznych dziadostw pływających w tym akwarium. I być może to spowoduje jakieś wyciągnięcie związków, dzięki którym nie będą mi się rozwijały te glony. No ale to wszystko jest metoda prób i błędów. Chemia częściowo działa. Aha, co tu jest jeszcze dodatkowo? 6 sztuk krewetek Babualti. Powiem wam tak, no wbrew rekomendacjom, że wpierniczają one glony zielone. Owszem, jakąś część zjadają, ale nie stanowi to ich głównego, powtarzam, jadłospisu. Po prostu ta krewetka je to, co wszystkie inne w koło i czasem tylko sobie dogryzie tym glonem. Wbrew opinii sprzedawcy, który mówi, że one jedzą tylko te glony. One je tak jedzą, że tylko czasami coś innego chycą. No jak wychodzi w praniu i w wersjach działających, no prawda jest inna. I właśnie to w tej akwarystyce jest z jednej strony fajne, a z jednej strony wkurzające, bo jedno mówią sprzedający, a praktyka i doświadczenie, które zdobywamy, kurde, sami swoją krwawicą, no przynosi inne efekty. Inne efekty. To tyle, jeśli chodzi o taki wstęp i ogólną prezentację na ten film tutaj.